Cześć, witajcie, ja nazywam się Michał Kogut, a to jest Kogucia Łączka. Dziś porównamy sobie tani termos kontra termos o wiele droższy. Zapraszam! Jeżeli mówimy o tanim termosie, mam na myśli firmy Edelhoof, to jest 0,7 litra pojemności. No nierdzewka, trzyma ciepło. Mamy kubeczek do tego, mamy koreczek, też rozbieralny jest ten koreczek, także możemy go odpowiednio umyć. A taka anegdota, kolega z pracy, współpracownik pyta się mnie, bo widzi, że termos używam do pracy codziennie. Od poniedziałku do piątku jest jeden termos używany przeze mnie, od poniedziałku do czwartku jest termos duży, litrowy, laplaya, a w piątki jest termos mały, no bo jest troszeczkę mniej godzin. I pyta się mnie, słuchaj stary, no ja już mam trzeci termos i każdy termos mi śmierdzi. Ja mówię, jak ci śmierdzi? No a myjesz go? No myję go, no popatrz, no myję go i w ogóle. No to jak ci śmierdzi? No śmierdzi, no trzeci termos. Mówię, a ten korek myjesz? No jak korek myję? No normalnie go myję. Ja mówię, popatrz, ja pokazuję mu na swoim. Rozkręcę, mówię, popatrz, to jest rozbieralne, to się tam czyści, to ci się pewnie tam jakiś gnój zbiera i to ci śmierdzi. On tak, to może tak być. Także i Wam mówię, <laughs> że te korki są wszystkie rozbieralne u każdego producenta, także zwróćcie sobie na to uwagę. W tańszym termosie, no co wam będę mówił, no trzyma się to wszystko. Z myciem, no to trzeba mieć albo jakąś szczotkę, albo dobrze to jakoś tam wypłukać, w zależności co tam sobie trzymacie. I w porównaniu do termosu droższego. Ten kosztuje 30, jeśli byście patrzyli na takie same pojemności litr, litr, to kosztuje 30 zł, a taki co mam 0,7 20 kilka złotych według porównywarek i tam cen internetowych, a ten termos dałem za niego 120, teraz kosztuje 160 zł. Zobaczcie, co się stało na pierwszy rzut oka. Widzicie, farba zeszła. To nie jest wina producenta, po prostu ze środkami, które pracuję, są lekko żrące i tak samo się dzieje z napisami na etykietach butelek, farba schodzi. Tutaj rękawiczką dotyka się drugą ręką za kubek i wtedy się pije, no i schodzi. No i kładzie się tak samo na czymś, dlatego też kolor zszedł. No dobrze, ale powiedzmy, on trzyma dłużej ciepło, zdecydowanie dłużej niż ten tani termos. Wykonany jest solidnie, zobaczcie, kilka razy, no nie wiem czy kilka razy, ale jest obok siebie zaraz wgniecenie, także możecie zobaczyć to wgniecenie i mimo to wytrzymało, nic tu nie pękło, nic się tu nie stało. A jeżeli jesteśmy już przy kubku, zobaczcie, Był spoko, ale zaczął się z czasem obkręcać. Gdy zakręcałem go na termos, zauważyłem, że metal się obkręca i trzeba było coś z tym zrobić. Wstrzeliłem tam trochę kleju. No ten klej troszkę wyszedł, nie wygląda to idealnie, no ale jest. Myślę, że w produkcie za 100 ileś złotych nie powinien klej, który jest pod spodem, puszczać. Taka rzecz się nie powinna stać. Tutaj termos, który jest tańszy od niego 3 razy, takie coś się nie zdarzyło. No, obkręca się, ale to tak na siłę trzeba by. No nie, takie coś się nie dzieje. A tutaj się obkręcało to bez problemu. To nie wiem, czy to było w ogóle na kleju osadzane, ale to wszystko się trzyma, nie ma żadnego uczucia, żeby się mogło rozlecieć. A tutaj w drogim termosie taka rzecz wystąpiła, dlatego trzeba było to skleić. No już na minus. No ale kubeczek jest duży, fajny, pojemny. Następna rzecz, korek. Pokażę Wam korek. Zobaczcie, wciskam go. Powinien tak się trzymać. Tu się otwiera na dole. Czasami jest taka sytuacja, bardzo często, jak się nagrzeje to już w ogóle, że próbuję wcisnąć i on się nie otwiera. Teraz się fajnie otwiera. No nie wiem, jakie ma humory, ale na szczęście sprzedawca przysłał mi nowy korek i nie było problemu. Korek tak samo jak przy tym tańszym termosie jest otwierany. Można go wyczyścić. Gumki tutaj są dość solidne. Trzyma to wszystko. W porównaniu na przykład, jeśli nalejemy wrzątek do tańszego i do droższego, do LaPlaya albo do tego, to możemy zobaczyć, porównując uszczelki, że tutaj po jakimś czasie zbiera się wilgoć, a tutaj tej wilgoci nie ma niemalże wcale. Także uszczelki są lepiej wykonane, lepiej to wszystko trzyma, wilgoć nie przechodzi, jak w porównaniu do tego tańszego. Poza tym ten tańszy ma te uszczeleczki takie mięciuchne, takie no cena robi też swoje. I jak z czasem przechowywania. No, w tym droższym termosie LaPlaya o wiele, wiele, wiele dłużej jest przechowywana temperatura. Ta temperatura jest tak zachowana, że no, można naprawdę długo, długo, tak jak podaje producent, trzymać to wszystko. Tutaj jest krócej. Nie jest jakaś tragedia, że coś się strasznego dzieje, że 3 godziny i nie ma. Do rana spokojnie od wieczora wytrzymuje bardzo gorące w środku. Wiele razy ten termos, czy to zahaczyłem o coś metalowego w ten sposób i nie rozszczelnił się. Miałem termos firmy Termos, dałem synowi do szkoły. Gdzieś pewnie ktoś mu rzucił plecakiem albo jemu coś spadło. No i termos się rozszczelnił, także teraz jak się nalewa wrzątek, łapie się za obudowę i no to jest wszystko gorące, tak jakby się do szklanki nalało, to jest raz, dwa zimne. No tutaj ten termos jest w miarę wytrzymały, uderzyłem parę razy nim, tak widzicie, tutaj pewnie spadł albo się też uderzył, ale to dość mocno i aż się wgniótł. I To się trzyma wszystko. Jest wytrzymałe, ładne. Sprawdza się przez rok. Przez rok czasu takie coś się z nim stało. Byłem strasznie zdziwiony na początku, jak ta farba zaczęła schodzić, ale patrzyłem, glikol, czy to jakaś inna substancja, no i wszystko schodzi. Ale laserowo, które były tutaj wygrawerowane rzeczy, się trzymają, czy to na boku, czy to na spodzie, także wszystko się tutaj trzyma. Podsumowując, czy bym Wam mógł polecić taki termos Laplai? No to głównie o niego mi chodzi w tym filmie, bo porównując go do takiego taniego, który jest 3-4 razy tańszy. Czy opłaca się kupić 4 takie tańsze termosy, czy jeden taki porządniejszy? No to już zostawiam Wam. Czy wybrałbym następnym razem takie coś porządnego? Chyba wątpię, bo jeśli coś jest 3-4 razy tańsze, a tylko ciutkę gorsze, to bardziej się opłaca kupić coś takiego tańszego. Nawet jakby pękło, rozwaliło się, coś innego by się stało, to mniej szkoda niż takiego sprzętu 4 razy droższego. Także to jest moje podsumowanie tego. Jest ok, fajny termos, jeśli Was stać, jeśli chcecie coś takiego porządnego, co rzeczywiście długo trzyma temperaturę, to jak najbardziej Wam to mogę polecić. Napiszcie mi, jakie inne termosy warto było przetestować, czy popatrzeć sobie do przyszłego zakupu, ewentualnie któryś z tych się uszkodzi, czy będzie potrzeba większy. A jeżeli znacie jakieś dobre termosy na żywność, żeby jakiś obiad włożyć, tylko takie coś, no, żeby miało jakąś pojemność, napiszcie mi w komentarzu. Bo kupiłbym coś takiego od razu, mogę też dla Was przetestować, jeśli chcecie. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, co o tym sądzicie, polećcie mi coś, udostępnijcie ten materiał gdzieś, gdzie będzie potrzebny. Ja się z Wami żegnam, zapraszam Was na następne odcinki. Cześć!